Moja pierwsza płyta. To właśnie był e, według mnie duży przekręt. Duży przekręt, dlatego że piosenki zostały nagrane i wydane za moje pieniądze, wzięte w banku, mogę powiedzieć nawet, e, że wziąłem na to kredyt, bo wziąłem na to kredyt, żeby to napisać, żeby to wydać i zrobić.
Mhm. Ja pierdolę.
E, godziny pracy w studio, muzycy, chórki, wszystkie instrumenty żywe, żadne, nic na skróty, wszystko tak jak powinno być.
Mhm.
Zagrane koncerty letnie, jak się okazuje, zagrane za mniejsze pieniądze niż było brane za te koncerty, to jest po pierwsze. Po drugie, relacje międzyludzkie się zmieniły i się okazało, że ja nie mam żadnych praw do niczego. To był taki właśnie etap w moim życiu, że nie czytałem tego, co było drobnym druczkiem.
Mowy? Ufałeś po prostu.
Tak, po prostu. Jeżeli ktoś ze mną pracuje, to znakiem tego, że ma też do tego serce, oddaje, wkłada własne serce i oddaje swoje i jakby tworzymy team i tworzymy ludzi, którzy mają do siebie zaufanie.
Po ludzku. Mhm. Mhm.
No i na końcu zostałem z tym, że no kontrakt zerwany, kara zapłacona, materiał niewydany, bo to pierwsze wydanie bez zgody producenta i e, autora tekstu i muzyki e, nie może ujrzeć światła dziennego i ten album nie ujrzał światła dziennego, a kredyt spłacałem przez pięć lat.
No to taka pamiątka, nie? Tak pamiętasz, a to trzeba być.
Tak! Zawsze będę pamiętał to. Tak, zresztą napisałem też o tym.